Oto laureaci Wektorów trzydziestolecia.
Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i zaszczyt, że właśnie przy mojej kadencji pracodawcy R P docenili Radę Dialogu Społecznego i y, tak ogromne wyróżnienie dla Rady Dialogu e, miło mi przyjąć na ręce wszystkich partnerów społecznych, ponieważ, tak jak powiedziałam, wszyscy bardzo ciężko pracują i nikt nie wie, że tysiąc pięćset osób pracuje w zespołach w Radzie, w której naprawdę bardzo dużo rzeczy można załatwić.
No mamy za sobą nie tylko trzydzieści lat pracodawców R P, ale też trzydzieści lat polskich przemian. I te przemiany przez na początku to był bardzo gwałtowny proces, kapitalizm, transformacja. To był, to był proces gwałtowny i, i niekoniecznie zwrócony ku dialogowi na, na swoim początku. To był jednak, wzrost był najważniejszy. Dzisiaj czasy nam się zmieniają, społeczeństwo nam się zmienia, potrzeby pracowników i pracodawców są inne, stąd myślę, że wartość dialogu jest coraz większa, on się coraz bardziej staje niezbędny. Stąd rola dialogu, Rady Dialogu Społecznego i bardzo się cieszę, że ta rola została dzisiaj wektorem podkreślona, bo, bo dialog to są wymagania dwudziestego pierwszego wieku, pracowników dwudziestego pierwszego wieku, których my pracodawcy zatrudniamy.